A więc to ty jesteś tym skurwielem, który zaszantażował Leilę. Co? Jak mnie znalazłeś? Kim jesteś? Te informacje nie są ci potrzebne. Gadaj, dlaczego to zrobiłeś? Ja przepraszam, odwołam to, tylko proszę, nie zabijaj mnie. Przestań pierdolić i odpowiedz na pytanie. Dlaczego to zrobiłeś? Ja przepraszam, odwołam to. Weź szybciej, bo od twojego gadania chce mi się tym bardziej ciebie zabić. Ale ja mówię prawdę, to nie moja wina. Masz ostatnią minutę. Ale... Tik tak, tik tak. Dobra, ktoś mi kazał. Powiedział, że dostanę za to górę pieniędzy. A teraz proszę, nie zabijaj mnie. Jak miał na imię? Nie wiem, nie przedstawił się, ale bardzo mu zależało na tej dziewczynie. Dzięki za informację. To mogę już iść? Oczywiście. Ale do piekła.
Sanctioned by the U.S. government. Commencing at the siren, any and all crime, including murder, will be legal for 12 continuous hours. May God be with you all.
No siema! Nie drżyjcie japy. <laughs> Cześć. A gdzie Michael i Jake? Jake to powiedział, że się trochę spóźni. A Michael? To nie wiem. No ja tym bardziej. Dobra, to może razem przyjdą. Racja. A teraz zaczynamy imprezę! Chodź, stara. Co? O kurwa, też idę. No witam, drogie panie. Michael! Panienka się stęskniła. Może. Dobra, czyli wszyscy w komplecie. Zajebiście.
Natalie, prawda czy wyzwanie? Dawaj prawdę. O, no dobra. To ile miałaś chłopów? Jezus, jakie pytania ty mi zadajesz? Chwila, pomyślę. Jezu, to ile ich było? No, dużo. Może nie za dużo. <laughs> Ale jest. No. I chyba 5. O, wow. To się zabawiła. Ty kurno, jaki zazdrosny się zrobił. Ho! Kto? Ja? Zazdrosny? Gdzie? Bawica. A weź ty tam. Dobra, Natalie, teraz ty. Leila, prawda czy wyzwanie? Prawda. Nie no, kuźwa Leila, dawaj wyzwanie, ciekawiej będzie. No, dawaj, pośmiejemy się może. <laughs> Dobra, niech wam będzie. Wyzwanie. Pocałuj Michaela. Co? No całuj ty szujo jedna. Dawaj, to tylko jeden buziak. Taki jeden malusieńki, tyci, tyci, taki no, tyci, tyci, piękny malusieńki, tak. No właśnie, taki malusieńki. Natalie, masz wpierdol. Uznajcie, że to po przyjacielsku i tyle. No dobra. O, so cute. I co? Zadowolony? No, i co? Kiedy dzieci? Sara! No co? Chcę być ciotką. Chłopa se znajdź, będziesz matką. Widzisz? Wyższy level. Ha, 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 bardzo śmieszne. No bardzo! Ja się śmieję. Ha, ha. A ty to już się ze wszystkiego śmiejesz. Za dużo wody! He, tam kurwa, bezalkoholowe! Ha, ha. Dajcie mi jeszcze. Co? Gówno prawda. Widziałam, jak się do szafki zakochanym dobierasz. Hoj, no może. Hej! A ty to niby trzeźwy? Połowicznie. Dobra, ludzie, bez gadania. Ha! No właśnie! Hej, Jake, zapodaj jakąś muzę! Czas na taniec! Dawaj, Leila! Co ty? Kurde! O, dziewczynki, dołączam się. O, ja pierdolę, ja też chcę! I co z nim? Zakopałem go gdzieś. Skurwysyn. Mówił ci coś? Gadał, że on nie zrobił tego sam dla siebie, tylko dla większej kasy. Większej kasy? To znaczy? Ktoś mu to zlecił, zaproponował giga pieniądze i jebany to zrobił. Uspokój się trochę. Ale chwila. Po cholerę ktoś miałby to zrobić?
Nie wiem. I chyba wolę nie wiedzieć. Ale jesteś jej przyjacielem. I musisz. Muszę. Ale nie będę w to wnikać. Niech na razie tak zostanie. Przy mnie póki co jest bezpieczna. Potem się tym zajmę, gdy nadejdzie na to czas. Okej, twoja wola. Ale i tak, i tak trzeba być czujnym. Trzeba. Niedługo wdrożymy plan, jak ją...
Hej, chłopaki, chodźcie!
No to zdrowie. Lecimy. No to jak się udała wczorajsza impreza?
Było super. Alexa przyszła, dziewczyny, Michael, Jake.
No to się cieszę. A jak tam twoje relacje z dziewczynami?
No właśnie, miałam o to samo zapytać. Są super. Cieszę się, że w ogóle tutaj są. Są jedynymi osobami, które kolegują się ze mną, <laughs> oprócz Aleksy. Kolegują się ze mną, nie zważając na to, że inni będą ich wyzywać. Cieszę się, że mam takich przyjaciół. No to widać, że koleżeństwo ci się poprawia. Coraz więcej masz tych przyjaciółek, koleżanek, kolegów. Tak. Cieszę się z tego. Naprawdę. Choć w sumie tyle, ile teraz mam, to mi wystarczy. Ważne, abym nie była sama. I żeby nie czuła się przy nich tak sztywnie. Ale naprawdę cieszę się, że mam takich przyjaciół.
A jak z Michaelem?
Co z Michaelem? To tylko przyjaciel. Na pewno? Bo od kilku dni w ogóle nie jesz. Zachowujesz się dziwnie. Mówisz sama do siebie, siedzisz godzinami w łazience. Na pewno tylko przyjaciel? Mamo, co ty sugerujesz? To jest tylko przyjaciel. W dodatku ja, miłość, w dodatku Michael? No bez przesady, mama. No to tak o tak, na niego wpadłaś i się zakumplowaliście. Tak? Bo to jakieś dziwne. To był przypadek. Wpadliśmy na siebie. Zakumplowaliśmy się, w dodatku zostaliśmy przyjaciółmi. Naprawdę. To nic wielkiego.
Nic wielkiego, ale przeznaczenie jest.
Jakie przeznaczenie? Co wy mówicie? Nie, ja i on nie pasujemy do siebie. I proszę, zachowajcie to i już nie powracajmy do tego tematu. Jak sobie życzysz, kochanie. No dobrze, to smacznego. Smacznego.
No cześć Wiki, co tam? A mam do ciebie newsa. Jakiego? Załatwiłam dla ciebie mały koncercik charytatywny. Wow, szybko. Jestem szybka. Właśnie widać. A co do tego koncertu, zgadzasz się? No pewnie, że tak. Okej, super, świetnie. Wyślę ci godzinę, datę i miejsce, gdzie się ten koncert będzie znajdować. Dobra, dzięki wielkie. Masz czym podjechać? Czy wysłać po ciebie limuzynę? Limuzy co? Nie! Raczej będę miała jak dojechać. Okej, to jak coś, to dzwoń. I bym prosiła, bądź tak pół godziny wcześniej, bo stylistki będą musiały cię przygotować. No dobrze, jakieś żadnych ubrań. My wszystkim się zajmiemy. Ty się o nic nie martw i się wyśpij. Radzę ci, bo to dla urody, kochana, zdrowe. Dobrze, dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia na koncercie. Pa, pa! O kurde. Mamo! Tato! Siemka, masz chwilę? Co powiesz na to, abyśmy wyszli na nocny spacer? Mi pasuje. Okej, to widzimy się za 10 minut przy środkowym placu. O kurde, mam mało czasu!
No i gdzież ty się podziałaś, ma niewiasto? Cześć! No witam. Jezu, przepraszam za spóźnienie, ja po prostu... No, tak, wiem.
Ale na pewno nic się nie stało?
Nic się nie stało. To, że się spóźniłaś <laughs> około 20 minut, to nic.
Haha, jesteś prze, prze miły.
Ty jeszcze milsza.
Ha, ha.
Okej, to co się stało, że wyciągnąłeś mnie na spacer? Chcesz może o czymś pogadać? Jest jakaś sprawa? Ogólnie to tak chciałem z tobą porozmawiać. Może bym poruszył temat o tym, że...
Nic nie mów, chcę o tym zapomnieć. Mam to już głęboko gdzieś. A co z tymi pieniędzmi? Gdzie ja takie pieniądze zarobię?
Jak mówiłem, nie musisz zarabiać. A o pieniądze się nie martw. Już nie będziemy musieli mu płacić.
Co? Ale jak to? Zrobiłeś coś?
To może zacznijmy w końcu ten spacer, bo tak ciągle stoimy i gadamy. A sobie pogadamy, jak będziemy szli.
Okej.
To idziemy. Idziesz?
Tak, tak.
O czym myślisz?
Aha, zastanawiam się.
Nad czym?
Zastanawiam się, dlaczego ja tak bardzo kocham noc, księżyc, gwiazdy i to wszystko.
Bo ty jesteś gwiazdą. Świecisz najjaśniej z nich wszystkich. Chociaż nie jesteś tam. Jesteś takim małym promyczkiem tutaj.
Promyczkiem?
Chodzi mi o to, że ty jesteś takim najjaśniejszym słońcem na ziemi. Dajesz każdemu dobro, chcesz, aby inni byli szczęśliwi. Ale ty już odmawiasz pomocy. To, że chcesz pomagać, jest słodkie. Ale to, że odmawiasz pomocy, jest złe.
Czarujący jak zwykle.
O tobie to nawet nie wspomnę.
A dziękuję! <laughs> Wiesz co?
Hmm?
Chyba jest nam przeznaczone bycie najlepszymi przyjaciółmi na świecie.
Zgadzam się z tym.
No to gdzie idziemy?
A, droga pani, tam gdzie cię nogi doniosą.
A, pomoc jak zawsze!
Uzależnisz się niedługo.
Tam. Tylko nie mów nic Aleksie, bo się na mnie wkurzy.
Tak jest, moja droga.
<laughs> Patrz, spadająca gwiazda!
Pomyślałaś życzenia.
Tak.
Co takiego sobie zażyczyłaś?
Aby zawsze było tak, jak jest. Abyś ty był przy mnie, Alexa, Sara, Natalie, Jake. Super z nas paczka. I bym chciała, aby tak zostało. Chociażby, żebyś ty mi został.
Zostanę. Nie opuszczę cię nigdy.
Cieszę się. Zawsze mnie wspierałeś w najtrudniejszych sytuacjach. Dziękuję ci.
Ile razy mówiłem ci, abyś nie dziękowała? Tak robią przyjaciele.
Cieszę się, że ciebie mam.
Uwierz mi, że ja tym bardziej.
I jak myślicie? Jest na tyle silna? Moim zdaniem trochę.
Tak, ale zważmy na to, że jest dobra, zbyt dobra. Ma złote serce, ona nawet muchy nie skrzywdzi.
Nie mamy szans. Tak, macie rację. Dobrze, że ty się jej objawiłaś jako ta staruszka.
Może trochę pokalkuluje sobie te wszystkie sprawy i aż tak nie będzie chciała się zabić.
Albo się ciąć. Dokładnie. Choć Azura też dużo pomaga. Ciągle dostaję raporty, co ona robi. I powiem, że postępy są. Jestem ciekawa, jak sobie radzą. Na pewno dają radę.
A bo wiecie, ja tak się zastanawiam, jak ona to przyjmie? Te wszystkie kłamstwa i nabór informacji.
Nie załamie się? O tym myślałam. Trochę będzie ryzyko. Masz rację, ale musi dać radę.
Pewnie, że da. Ona jest silną kobietą, tylko że w środku ją wyżera.
Dokładnie, tak jest. Ona już normalnie nie je, nie śpi i nie uczy się tak jak przedtem. To wszystko staje jej na umyśle. Racja, ale skoro to odcisnęło piętno, to co się stanie, jak odejdziemy?
Jak Michael odejdzie.
Nie mam bladego pojęcia. Tym bardziej, choć jej pasja powinna ją utrzymać na duchu. Przynajmniej przez te kilka lat.
Tak, tylko jak ona wytrzyma 4 lata bez nas?
Jakoś da radę. Musi. Jak coś, będziemy pomagać. Tak, ale to już za tydzień. Będzie trzeba jej powiedzieć. W dosyć delikatny sposób.
Oby tylko to zrozumiała.